Okej, witajcie widzowie w kolejnym odcinku. To ja, Burza Lisów. Dzisiaj nagram kolejny film pod tytułem Jak zostać łowcą burz. I tak, w tym odcinku pokażę, znaczy bardziej powiem wam, jak zostać łowcą burz, inaczej obserwatorem burz. Wejść, czy musicie wejść. Jeżeli chcecie na przykład dołączyć do sieci obserwatorów burz, tak na przykład, nie wiem, bo możecie dołączać do innego stowarzyszenia, albo wiesz, albo coś po prostu do innej grupy łowców burz, no to musicie wejść w ich stronę, albo na właśnie, ja tu mam na sieć obserwatorów burz i ich Facebook i tu pojawiają się informacje dotyczące też różnych naborów, bo jest coś takiego jak nabory na łowców burz, a sieć obserwatorów burz robi takie nabory, tylko nie wiem raz na ile, nie wiem, nie na ile, ale robią nabory, w którym będziecie mogli zostać łowcą burz. A i na tych naborach to musicie znać wszystkie, znać pytania, na przykład, nie, musicie znać odpowiedzi na, po prostu znać zjawiska towarzyszące burzom lub innym zjawiskom pogodowym, meteorologicznym, no jakoś tak. I umieć obsługiwać się różnymi takimi rzeczami. No właśnie, radary pogodowe i te inne. Znać różne jednostki na przykład, ale to już mniej akurat. No. To taki króciutki film, poradnik, nie wiem, jakby to nazwać. Tu macie stronę, macie Facebooka, sieć obserwatorów burz. Jeżeli byście chcieli właśnie być to łowcą burz, to najbardziej polecam do sieci obserwatorów burz. Oczywiście są moi, ja ich najbardziej lubię, jeżeli chodzi o różne sieci burz, sieci obserwatorów burz. No i to tyle z tego odcinka, w sumie cześć. Nie wiem. No, cześć.